Powiedzcie mi państwo, chińskie rzeczy kupujecie czy nie? Tylko szczerze. No oczywiście, że tak. A patrzcie, a mówią, że Chińczycy robią podróby. Bo, bo robią. Dlatego jest ich tak dużo. Dziewczyny, chiński czosnek kupujecie czy nie? Nie. No ale jak? No ale zauważcie, Jezu, no chiński czosnek, on jest większy od polskiego. Na logikę, dlaczego? Jest większy, bo ma więcej czosnku w czosnku. On jest tak napakowany czosnkiem, jego, dziewczyny, jego nie szukasz w szufladzie. Magnes podstawiasz z metra, sam zapierdziela. Raz. Raz ugryziesz chiński czosnek, od razu stajesz się mistrzem. Uff, fuj. To jest taka sztuka z klasztoru Shaolin. No, tam przeorem jest słynny zakonnik chiński. Ojciec Ryżyk. Znacie? No. Do mnie. No.